Ile procent wynosi emerytura pomostowa? Nowe zmiany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, sprawdź swoje prawa. Witajcie, drodzy widzowie. Macie już swoje emerytury pomostowe, ale czy wiecie, jak zmieniają się przepisy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku? To bardzo ważne, ponieważ te zmiany mogą wpłynąć na wysokość waszych świadczeń, a także na to, jak szybko będziecie mogli je otrzymać. Dla wielu z was może to być kluczowy moment, dlatego nie możecie tego przegapić. Jeśli jesteście osobami, które pracowały w szczególnych warunkach lub na stanowiskach o specjalnym charakterze, to pewnie już słyszeliście o emeryturze pomostowej. Jednak od stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku wchodzą nowe przepisy, które mogą zmienić waszą sytuację. Jakie zmiany czekają na was w tym roku? Czy emerytura pomostowa będzie wyższa? Jakie macie prawa, których wcześniej nie mieliście? Te pytania są dla was istotne, bo nie każdy zdaje sobie sprawę, jakie zmiany mogą nastąpić w jego przypadku. Dla niektórych mogą to być zmiany na lepsze, a dla innych istotna okazja, by uzyskać więcej. W dzisiejszym filmie odpowiem na wszystkie wasze pytania, rozwieję wątpliwości i wyjaśnię, co konkretnie oznaczają te zmiany dla waszych emerytur pomostowych. Zdradzę wam, jak możecie wykorzystać te przepisy, aby uzyskać jak najwięcej. Przekonajcie się, jakie to proste. Jestem Mickiewicz, a w tym filmie dowiecie się, co zmienia się w systemie emerytur pomostowych, jak to wpłynie na wasze życie i jak możecie skorzystać z tych zmian. Nie czekaj, sprawdź teraz, co możesz zrobić, aby zapewnić sobie lepszą przyszłość na emeryturze. Cześć, drodzy widzowie! Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dziś zajmiemy się tematem, który jest bardzo ważny dla każdego seniora, szczególnie tych, którzy pracowali w trudnych warunkach lub na stanowiskach o szczególnym charakterze. Chodzi o emeryturę pomostową, świadczenie, które pozwala na wcześniejsze przejście na emeryturę dla osób, które spełniają określone kryteria. I właśnie dziś opowiem Wam o tym, co zmienia się w przepisach dotyczących emerytur pomostowych, a szczególnie jakie zmiany czekają nas w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Dowiecie się, jak te zmiany mogą wpłynąć na Wasze świadczenia i co możecie zrobić, by nie przegapić żadnych przywilejów, które Wam przysługują. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, warto przypomnieć sobie, czym właściwie jest emerytura pomostowa. Jest to świadczenie, które umożliwia wcześniejsze przejście na emeryturę osobom, które pracowały w szczególnych warunkach, to znaczy, że ich praca była szczególnie niebezpieczna, szkodliwa dla zdrowia lub wykonywana w warunkach utrudniających normalne funkcjonowanie. Dla wielu osób, które przez całe życie wykonywały tego rodzaju pracę, możliwość przejścia na emeryturę pomostową stanowi ważne wsparcie. Jednakże, jak każda reforma, przepisy dotyczące tej formy emerytury były zmieniane na przestrzeni lat, a nowe regulacje wprowadzają kolejne możliwości i obowiązki.
Zacznijmy od tego, jakie zmiany weszły w życie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Celem tych zmian jest rozszerzenie uprawnień osób, które spełniają określone kryteria i pracowały w trudnych warunkach. Zmiany te wprowadzają między innymi ułatwienia w uzyskaniu emerytury pomostowej, a także zmieniają sposób obliczania tego świadczenia. Warto dodać, że zmiany te odnoszą się również do grup zawodowych, które wcześniej nie miały prawa do takiej emerytury, ale które w wyniku zmian w ustawodawstwie teraz mogą z niej skorzystać. Dzięki tym nowym przepisom osoby, które przepracowały co najmniej piętnaście lat w szczególnych warunkach, mogą teraz liczyć na możliwość ubiegania się o emeryturę pomostową. Wcześniej ta możliwość była dostępna tylko dla osób, które rozpoczęły pracę w takich warunkach przed trzydziestym pierwszym grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Dzięki zniesieniu tego wymogu, osoby, które rozpoczęły pracę w specjalnych warunkach po tej dacie, mogą teraz również ubiegać się o emeryturę pomostową, co stanowi duży krok naprzód. Kolejną ważną zmianą jest rozszerzenie grupy osób, które mogą liczyć na emeryturę pomostową. Dotyczy to osób, które spełniają określone kryteria wiekowe i stażowe. Nowe przepisy wskazują, że osoby, które ukończyły pięćdziesiąt pięć lat w przypadku kobiet i sześćdziesiąt lat w przypadku mężczyzn oraz które udowodniły odpowiedni staż pracy, mogą starać się o to świadczenie. Wymogi te są bardziej elastyczne niż wcześniej, co sprawia, że większa liczba osób może skorzystać z tego przywileju. Warto również wspomnieć o kwestiach związanych z obliczaniem wysokości emerytury pomostowej. Nowe regulacje przewidują, że wysokość świadczenia będzie uzależniona od długości przepracowanego stażu w szczególnych warunkach oraz od okresów składkowych i nieskładkowych. Zmiany te mają na celu dostosowanie systemu emerytalnego do rzeczywistych warunków pracy osób, które przez wiele lat wykonywały zawody wymagające wyjątkowego wysiłku i poświęcenia. Dzięki tym zmianom osoby, które miały trudności ze spełnieniem wymogów w poprzednich latach, teraz będą miały większe szanse na uzyskanie wyższego świadczenia. Nowe przepisy wprowadzają również zmiany w zakresie prawa do składania skarg do Państwowej Inspekcji Pracy, jeśli pracodawcy nie przestrzegają przepisów dotyczących wykazu stanowisk pracy, na których wykonywane są prace w szczególnych warunkach. Jeżeli pracownik uzna, że jego stanowisko pracy nie zostało uwzględnione w odpowiednich dokumentach, ma prawo złożyć skargę do Inspekcji Pracy. To istotna zmiana, która daje pracownikom więcej narzędzi do walki o swoje prawa. Z perspektywy osób, które już korzystają z emerytur pomostowych, istotnym elementem jest także fakt, że zmiany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku pozwolą na bardziej sprawiedliwe i dokładne obliczanie wysokości świadczenia. Oznacza to, że każda osoba będzie miała szansę uzyskać świadczenie, które w pełni odzwierciedla jej wkład w system ubezpieczeń społecznych. To dobra wiadomość dla wszystkich, którzy obawiali się, że przez lata nie będą w stanie osiągnąć odpowiedniej kwoty emerytury pomostowej.
Warto również podkreślić, że zmiany te wprowadzają więcej elastyczności w kwestiach związanych z zawieszaniem i wznawianiem wypłat emerytury pomostowej. Osoba, której stosunek pracy nie został rozwiązany, ale która spełnia inne kryteria do otrzymania emerytury pomostowej, może teraz liczyć na zawieszenie wypłaty świadczenia do momentu rozwiązania umowy o pracę. To istotna zmiana, która daje większą swobodę osobom, które jeszcze nie zakończyły swojej pracy, ale już spełniają warunki do otrzymania świadczenia. Nowe przepisy wprowadzają także szczególne uprawnienia dla Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, ZUS, w zakresie decyzji dotyczących prawa do emerytury pomostowej. ZUS będzie miał teraz większą rolę w ustalaniu, kto ma prawo do tego świadczenia i jaką kwotę powinno ono wynosić. Dzięki temu osoby, które spełniają warunki, mogą liczyć na bardziej przejrzysty i sprawiedliwy proces ubiegania się o emeryturę pomostową. Oczywiście, zmiany te wiążą się także z obowiązkami dla pracodawców. Płatnicy składek będą musieli przestrzegać nowych regulacji dotyczących wykazu stanowisk pracy oraz ewidencji pracowników. Jeśli pracodawca nie uwzględni odpowiednich stanowisk pracy w wymaganych dokumentach, pracownicy będą mogli składać skargi do inspekcji pracy. To kolejne narzędzie w rękach osób, które chcą mieć pewność, że ich praca w szczególnych warunkach została odpowiednio uwzględniona. A teraz zastanówmy się, co te zmiany oznaczają dla Was, drodzy widzowie. Jeśli spełniacie warunki do otrzymania emerytury pomostowej, te zmiany mogą stanowić ogromną korzyść. Przede wszystkim, zmiany w przepisach mogą sprawić, że wasza emerytura będzie wyższa niż wcześniej. Możecie również liczyć na większą elastyczność w kwestiach związanych z wnioskiem o emeryturę pomostową. Dzięki tym regulacjom możecie zyskać pewność, że wasze prawa będą lepiej chronione. Na koniec chciałbym was zachęcić do skorzystania z tych zmian. Jeśli jeszcze nie sprawdziliście, czy spełniacie wszystkie wymagania do uzyskania emerytury pomostowej, teraz jest doskonały moment, by to zrobić. Skontaktujcie się z ZUS-em lub skorzystajcie z pomocy doradcy, który pomoże wam przejść przez proces ubiegania się o to świadczenie. Nie zwlekajcie, ponieważ zmiany te mogą stanowić ogromną różnicę w waszym życiu. Dziękuję, że byliście ze mną w tym filmie. Mam nadzieję, że te informacje były dla was przydatne i pomogą wam w podjęciu najlepszej decyzji. Jeśli macie jakiekolwiek pytania, zostawcie je w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. A jeśli chcecie być na bieżąco z kolejnymi informacjami na temat emerytur i ZUS, subskrybujcie mój kanał. Do zobaczenia w następnym odcinku. Oczywiście. Kontynuując temat emerytur pomostowych, warto dodać, że zmiany w dwa tysiące dwudziestym piątym roku również obejmują kwestie związane z weryfikacją dokumentów. ZUS zacznie wnikliwiej badać dokumentację pracowników ubiegających się o emeryturę pomostową, a to oznacza, że każdy dokument będzie musiał być dokładnie sprawdzony. Warto zatem mieć na uwadze, by zgromadzić wszystkie potrzebne papiery potwierdzające pracę w trudnych warunkach. Zmiany te także mogą wpłynąć na długość procesu ubiegania się o emeryturę, w niektórych przypadkach będzie to wymagało